Wtedy jeszcze nie wiedziałem, że dzisiaj zepnie nam się 5 pstrągów, z czego jeden naprawdę ogromny. Zapraszam na pstrągi razem z tatą.
Zabrałem przynęty, chęć łowienia, dobre samopoczucie.
Z tatą dzisiaj atakujemy. Generalnie już jesteśmy po paru dniach łowienia. Dziś wracamy na nasz rodzimy odcinek.
To są głębineczki i tu zaczynamy.
No dobra, to idziemy. A dzisiaj libra, słuchajcie. Rzucam i sprowadzam z nurtem. Z nadzieją. Co jakiś czas wykonuję takie podbicia po to, żeby ten robak w wodzie mógł się lepiej zachować. O, takie podbicia.
Parę rzutów i minut dalej udało mi się wypracować pierwsze branie i od razu było czuć, że jest to wyższy kaliber.
Jest ładny. Taki będzie z 40-50. Czekaj, bo pod kamień mi idzie. O! Puścił.
Z tego smutku aż sprawdziłem, czy mam ostry haczyk.
Słuchajcie, po tej spince tato rzucił dwa razy tu obok mnie i już dwie ryby mu się spięły. Bo ty mówisz, że tutaj te pstrągi, tak? Ci wchodzą pod nogami. No to patrz.
Szczerze powiedziałem to trochę dla żartów, ale sami zobaczcie, co się stało. To jest ten sam rzut, w którym to powiedziałem.
Jest! Padł. Nie mogłem mu popuścić w ogóle, nie zdążyłem. Ostry jest.
Staliśmy tam 10 minut i w paru rzutach spięliśmy 4 ryby. Chyba sami w to do końca nie dowierzaliśmy.
Tak jak widzieliście, w nurcie spięły nam się 4 pstrągi w sumie i to z tego na pewno 2 czy 3 były piękne. Nie wiem, co się stało nie tak, sami możecie ocenić. Zrobiło się zimno, idę po rękawiczki i komin, bo zamarznę, a chcę jeszcze połowić. Zobaczcie, jaka jest czysta woda na Sanie. Wszędzie tutaj mamy taką krystaliczną wodę. No a ja mam, słuchajcie, wodery od chłopaków z Prosa, serdecznie polecam, naprawdę. Cieplutko mimo temperatury, leciutkie są i nadadzą się na sezon i spinningowy, i karpiowy, więc takie tu for you macie. I z tym kodem macie rabat do chłopaków.
No i w końcu przyszedł czas na powrót.
Żałoba dzisiaj.
Żałoba dzisiaj, słuchajcie, wracamy, 5 ryb spiętych, nie? Jeszcze jedna była teraz u taty, też spięta, no nie wiem, co źle robimy. Sami widzieliście akcję, jak to wyglądało.